Witajcie na moim kanale SoulMedica. Nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Dzisiaj znowu mówię do Was z tarasu bałtyckiego, więc jeśli tutaj jakieś mewy będą nam przelatywać i krzyczeć, to wybaczcie. I kochani, dzisiaj chciałam się przyjrzeć trochę osobom roszczeniowym, bo jest, jest ich coraz więcej. Ta postawa, fatalna postawa się pleni i o ile w relacjach rodzinnych czy jakichś bliskich, towarzyskich można postawić szybciutko opór takim postawom i bardzo dobrze, jeśli ten opór się stawia, to na przykład w sytuacjach zawodowych czy w jakichś innych sytuacjach społecznych często osoby właśnie, które stykają się z takimi roszczeniowymi ludźmi, zadają pytania właśnie, co to jest, z czego to wynika, jak w ogóle to możliwe, że, że są takie osoby, które cały czas żyją w przekonaniu należy mi się, prawda? Należy mi się. Um, skąd się taka postawa bierze? Przede wszystkim z wychowania, z tego, że jeżeli taka osoba była dzieckiem, to rodzice od niej niczego nie oczekiwali, nie stawiali wymagań, byli wobec takiej osoby pobłażliwi, wobec takiego dziecka. I ono właśnie wypracowało w sobie tą roszczeniowość, jednocześnie pasywność i agresję. Bo ktoś, kto jest roszczeniowy, to pamiętajcie, że zawsze będzie także pasywny i agresywny. I w naszym społeczeństwie bardzo widoczna jest taka, taki rodzaj właśnie tej roszczeniowości, którą w psychologii nazywa się roszczeniowością odwetową. Czyli to są takie osoby, które właśnie cały czas uważają, że im się należy i cały czas rozpamiętują jakieś urojone krzywdy, które im się przydarzyły, które inni ludzie im wyrządzili. Pojawia się właśnie ta chęć odwetu, chęć zemsty. No tego szczególnie dużo widać na przykład w przestrzeni medialnej, w internecie. Dużo jest właśnie takich roszczeniowych postaw, też nacechowanych takim, taką postawą odwetową. Słuchajcie, z osobami roszczeniowymi jest o tyle trudna sprawa, że one nie grzeszą, że tak powiem, autorefleksją. Są, są to osoby pozbawione autorefleksji, są to często osoby pozbawione głębokiego myślenia.
One się w ogóle boją zagłębić w siebie, boją się tam zajrzeć do środka, żeby zobaczyć, co naprawdę we mnie tkwi. I w związku z tym one również bardzo rzadko zgłaszają się do psychologa. One będą oglądać miliony filmików na YouTube, zresztą w tym oglądaniu też będą bardzo roszczeniowe, bo często narzucają, jakie mają być tytuły filmów, jakie treści mają być podane w tych filmach. Oczekują, prawda, oczekują, a jeśli coś się mija z ich oczekiwaniami, to od razu pojawia się złość, właśnie ta agresja. Natomiast to są osoby bardzo niechętne do tego, żeby, tak jak powiedziałam, głęboko w siebie zajrzeć i próbować przede wszystkim coś zmienić, tak? Bo one działają bardzo destruktywnie, destrukcyjnie na innych ludzi po prostu. Z czym muszą się liczyć? Z tym, że będą separowane społecznie. Nikt takich ludzi nie lubi, ucieka się po prostu od takich osób. Jeśli ktoś ma zdrowe podejście do rzeczywistości, zdrowy ogląd rzeczywistości i spotka w swoim życiu kogoś roszczeniowego, no to po prostu go odpędzi jak taką natrętną muchę na zasadzie zaraz, zaraz, moment. To nie do mnie, prawda? Te, te pretensje, oczekiwania, roszczenia i tak dalej. Natomiast jeśli mm, osoba, która jest roszczeniowa, przy okazji jest manipulatorem, a często tak jest, no to też może próbować właśnie zmanipulować nas i, i jakimś, też jechać na jakimś poczuciu właśnie yy, krzywdy własnej, obar- będzie chciała obarczać nas poczuciem winy. Więc tutaj też taka przestroga, żeby nie dać się omamić yy, i nie dać sobie wmówić, że my jesteśmy winni temu, że ta osoba ma same niepowodzenia życiowe, że tak naprawdę jest nieudacznikiem. Każdy jest kowalem swojego losu yy, i należy przejąć odpowiedzialność za swoje życie, również za wszelkie przejawy życia wspólnotowego, a roszczeniowy człowiek nie potrafi tego robić i nie chce tego robić. Może nawet nie to, że nie potrafi. Tutaj źle to chyba powiedziałam. On nie chce tego robić, tak? On jest skupiony na sobie, to jest skrajny egoista, egocentryk i on po prostu oczekuje, żąda, oczekuje, wymaga. Tak? To jest takie jego powiedzenie. Żądam, oczekuję, wymagam. I kochani, ćwiczenie. Jeżeli Ktoś, kto właśnie ogląda ten film, widzi w sobie takie skłonności i zapyta, no dobrze, jak z tego wyjść? Jeśli w ogóle zadajesz sobie takie pytanie, to znaczy, że jest bardzo dobrze z tobą, tak? To znaczy, że jeszcze ta postawa roszczeniowa nie przejęła nad tobą kontroli tak naprawdę. I wyjściem z tego jest na przykład proste ćwiczenie. Spróbuj od dzisiaj chwalić publicznie inne osoby. Zacznij chwalić publicznie inne osoby, dokonania innych osób, sukcesy innych osób, wiedzę innych osób, ich wszelkiego rodzaju osiągnięcia. Spróbuj. Człowiek, który ma wszystko dobrze poukładane, jest zintegrowany, który nie, człowiek, który nie ma w sobie rozmaitych pretensji i roszczeń, zrobi to z radością, nie stanowi to dla niego żadnego problemu, najmniejszego problemu. Natomiast ktoś, kto ma w sobie głębokie właśnie takie roszczeniowe nastawienie, będzie wzbraniał się przed tym po prostu jak przed jakimś czymś strasznym dla niego, prawda? A więc jeśli ktoś roszczeniowy właśnie chciałby tutaj dowiedzieć się, jak z tego wyjść, proszę bardzo, jest recepta. Od dzisiaj chwal inne osoby i rób to publicznie. Serdecznie pozdrawiam, zapraszam do oglądania kanału SoulMedica. Widzimy się za tydzień.